Witam bardzo serdecznie wszystkich. Dzisiaj gramy będzie dzisiaj kolejny odcinek Plan kontra Zombie. No to zaczynamy. Jak widzicie, od tamtego razu zmieniło się, że mam więcej, mogę wziąć więcej roślinek. Także widzicie, że mam jakieś nowe roślinki tutaj hipnotyzującą. Ja dam grob, mogę zjadać groby. Co tutaj się jeszcze zmieniło? No, to w sumie tyle. To zaczynamy. Pyk. Widzicie, już jestem w 2-6 rundzie. Tamte odcinki zakończyłem na rundzie chyba 2-3, 2-4. Jak dobrze pamiętam. No i znowu ciśniemy następne rundy. Pieniądze już możemy też zbierać. Jedziemy, jedziemy. <clears throat> No, no, come on. Wolno, coś to idzie, wolno. No. Jak nazbieram pieniążków, to zjem ten grób, wszystkie mnie denerwują. Najlepiej zjadać te groby, co są blisko. Bo, kurde, źle postawiłem. Zjadać te groby, co są blisko, bo potem z tych grobów, jak mamy tutaj już finał z tą flagą mózgu, to jak mamy je, to z tych grobów wychodzą zombiaki. Jak nam wyjdzie tutaj, to kilka kratek i bliziutko ma. Żeby nam wejść na kosiarkę. Jak wejść na kosiarkę, to stracimy złotego pieniążka, który daje 100. Więc wystarczy się go pozbyć. Jak się pozbyjemy grobów, to jeszcze dostajemy pieniążki. Dobra, jedziemy. O kurde, mogę przecież tam to kupić. O no, o no, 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 nie, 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 ona wszystko. Szybko, dajcie pieniążki. O, dobra. Zjedz tego. Najlepiej się go pozbyć tak. I na razie. I wszyscy zajdą z tym rządkiem, to on sobie ich zje. Nam już nie zagraża. Dobry trik. O, dobra, to są przecież za zero. Zjemy tego grób, bo nam coś tu przeszkadza. W ogóle całe ustawienie nam pieprzy i pieniążka dostajemy. Wszyscy szczęśliwi. Kurde, czy mogliby szybciej go zabić?
No, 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 come on. Dzisiaj jak nam to powoli idzie tymi małymi grzybkami. No ale co chcemy, co można wymagać od rzeczy za darmo? O, już prawie rundę kończymy. Bardzo szybka runda. 1000. Wow. Lubię, mam tyle pieniążków. Kurde. O, leci, leci, leci nasz. Wyprzedź go tylko, wyprzedź, dobrze. Masz, boom, patrzcie się teraz, oglądajcie, jak go się pozbyję. O no. O ja, och ja. Oh no. Watch, watch. O. A jedzcie. Nie chcę, żeby mi to zjadł. Chcę dostać jeszcze, o, halucynka i tu pieprzniemy. Grzybek halucynek pomoże. O, fajnie. Kurde, dużo nie pomógł. O kurde, ten halucynek się długo ładuje. Jeszcze dadzą jednego punkta. Chyba się ich nie pozbyjemy. O. Uuu, wygraliśmy tego. Ja osobiście nie używam tych grzybków. Ja taką taktyką jak teraz ja mam. Na okrągło tak samo. Next level. ZoZZil House. Dzieciak, już mamy różnorodność przeciwników. Nie wiem co to, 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 jeszcze mam jednego slota, to weźmiemy to, bo idzie ten. Wedrock. No, no. Come on. Ciśniemy w gierkę, ciśniemy, panowie, jedziemy w kebale. Idzie nam już ząbcio. Te grzybki ranią dopiero jak jest na tej trawce trzeci. Jak dostałem, to zacznę go dopiero bić. Odległościowe grzybki są. Ten grób mnie wkurza, trzeba go się pozbyć. Nie ma innej rady. Niego samego, ja nie umiem rady.
No. Wolałbym, żeby to szybciej. No i znowu skończymy odcinek w połowie. Tak jak zawsze to kończymy. Jakże inaczej. Już jest 6 minut i 30 sekund, odcinek trwa. A wiecie, że ja tylko 10-minutowe mogę wrzucać. Tak jest, jak się nie ma subskrypcji dużo. Więc będziemy się żegnali. Ale i tak jeszcze pogramy. Może do pierwszej flagi dojdziemy. Ciekawe, jak nam szybko ten odcinek pójdzie. Klepaj, klepaj. Znowu te groby, tyle tego nasrane tutaj. Let's go. Nie patrz, jak nam klepie, no. Wstyd, w pierwszych rundach przegram jeszcze. Zjedz. Pieniążek 1000. Dużo pieniążków. Ludzie uwielbiać pieniążki. Klepiemy. Ciśniemy wręcz, ciśniemy. Pium. Ale jedź na forsa. Forsa, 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 forsa. Ciśniemy w grę. O kurde. Ciśniemy w grę, ciśniemy w grę. W której forsę zdobywać chcę. Co ja zrobić? Niedobry pomysł mieć. Zamiast u góry to na dole postawiłem te. Szybko dajcie haluzenkiego pieprz. I se dobranoc powie jeszcze. Tak, zmarnowałem pieniążki. Dobra, niech se idzie. Się przejmował takim zombiakiem. Chciałem go jakoś pokonać. Nie pozwolę, żeby no, przed pierwszą flagą mi zaczął już zjadać rzecz. Dopiero mam jednego kwiatka. Super. Już widzę. O. Już widzę, jak będziemy grali.
Gdzie jest ten szybki dinguś dobiegacz? Co, nie ma go jeszcze? Już byłem gotowy, halucynka mu chciałem pieprznąć. O, ale mi drogo się. Ja, pieniążki, patrzcie, jak nam leci pieniążki. ZoZZil uwielbiać pieniążki. Szybko, klepiemy, klepiemy w kowala. Ciśniemy. Boom headshot. Jeden head. Nam się ugrać drugiego, uda się nam ugrać drugiego. Jakby się nie udało, to by było źle. Nie walnę go halucynkiem. Niedobrze. Czekajcie. Oho, dobra, kończymy, kończymy, kończymy. Na razie, cześć, trzymajcie się.